Witamy Was wszystkich w Słowie na poniedziałek. Z okazji 1 września międzynarodowa klasa robotnicza prędzej czy później zatriumfuje nad faszyzmem i kapitalizmem. Hashtag socjalizm, hashtag wojna, hashtag rewolucja. On the occasion of September 1st, the international working class will sooner or later triumph over fascism and capitalism. Komentarz z portalu POSTEPORG użytkownik Jan Paweł II opublikował.
Z okazji 1 września warto pamiętać o niebezpieczeństwach, jakie niesie ze sobą nazizm oraz jego bliźniaki, faszyzm, kapitalizm i nacjonalizm. Warto też pamiętać o fakcie, iż II wojna światowa rozpoczęła się dla każdego narodu kiedy indziej. Dla Polaków datą tą był 1 września 1939 roku, który na zawsze pozostanie symbolem nazistowskiej agresji. Dla postępowców niemieckich oraz całego niemieckiego ruchu robotniczego wojna zaczęła się już jednak w 1937 roku, w trakcie uruchomienia obozu koncentracyjnego w Buchenwaldzie, gdzie mordowano przeciwników politycznych nazistowskiego reżimu. Narody Związku Radzieckiego zaś mogły cieszyć się pokojem znacznie dłużej, zostając zaatakowane przez III Rzeszę dopiero w 1941 roku. Z kolei klasa robotnicza Hiszpanii doświadczyła przedsmaku wojny już w 1936 roku, kiedy to faszyści zorganizowali pucz oraz wywołali krwawą wojnę domową. U Czechosłowaków zaś oraz Austriaków wojna rozpoczęła się już w 1938 roku, kiedy to część ich terytoriów zagarnięta została siłą przez III Rzeszę. Z kolei w Chinach ludność cywilna mordowana była już na masową skalę przez japońskich faszystów w 1937 roku. Warto nadmienić, iż sama tylko konfrontacja zbrojna między Japonią a Chinami pochłonęła wtedy około 30 milionów ludzi. Najlepiej wychodziły na tym takie narody jak choćby USA, które, za wyjątkiem zniszczenia neokolonialnej bazy lotniczej w Pearl Harbor, nigdy nie doświadczyły nawet ataku militarnego na swoim własnym terytorium. Nieważne już nawet dla kogo, kiedy dokładnie rozpoczęła się II wojna światowa. Z perspektywy czasu i historii wiemy bowiem, iż był to najbardziej krwawy i niszczycielski konflikt w historii ludzkości. Odpowiedzialność za jego wywołanie spoczywa zaś na reżimie kapitalistycznym oraz jego imperialistycznych i faszystowskich reprezentantach. Nigdy więcej kapitalizmu, wojny, nazizmu i faszyzmu.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.